Wszystko pięknie. Dobra, Pablos, przyjacielu. Czekajcie moment, ja sobie ogarnę czapeczkę jeszcze. Dobra. Czapeczkę mam, okulary są. To będzie specjalnie z dedykacją dla Pablosa tańczona piosenka. Sobota jebać miłość, jakby ktoś się zastanawiał, co to jest za kawałek. Pablos, z okazji tego, że coś tam nie pykło dzisiaj. Siemano, tutaj Wini, kurwa. Mixtape soboty. S O B. S O B.
Słuchaj ziom, to nie mój styl, ale
Słuchaj ziom, Pablos to nie mój styl, kurwa, ale dla ciebie muszę za akcję z Żydami z Insurrection.
by uciec stąd.
Wszystko działa, chłopaki, wszystko działa, powinno być okej.
By był duży błąd. Jebać ją, powiedz co, jebać ją. To słaby deal, zachowuje się jak durny szczyt. Tak wytrwać w tym, jebać
Miłość, jebać miłość, jebać miłość, miłość, jebać miłość,
jebać jebać i naprawdę umieć wytrwać w tym.
jebać ją.
Co że chcę mieć miłość, pieprzoną miłość. Za bardzo więc ufa tym pieprzonym świrom. Sztokholmski syndrom. I jak stąd uciec? Serce mi wyrwą, a we krwi pełne zatrucie. Być może smucę, zbytnio narzekam. Weź swoją sukę, trzymaj ode mnie z daleka. W chuj miałeś pecha, dziś z ciebie beka. Szkoda mi siebie, ale ciebie tylko zdeka. Czas nie chce czekać, nie zwalnia z tempa. Chcę umieć jebać miłość i o tym jest ta piosenka. Los w swoich rękach mieć, nie oddać jej. Na końcu czeka śmierć, więc ziomuś wiej. I zanim serce twe rozsypie się na milion części, potwierdzisz wersję me, gdy przestanie się z tobą pieścić. Gdy dotrą wieści do ciebie, kto tutaj już należał. Zaciśnij zęby swe, jebać ją, sam nie dowierzał.
Ziom.
To słaby deal, zachowuje się jak durny szczyt. Tak wytrwać w tym, jebać.